Spotkania z Tarotem. Dzień dobry, witajcie moi piękni. Zapraszam Was dzisiaj, kochani, do czytania na temat, jaka jest moja przyszłość w miłości, w relacjach, związkach, w ogóle w uczuciach. I żeby odpowiedzieć na to pytanie, mam przygotowane trzy talie. Każda talia będzie mm, oznaczona cyfrą. Czyli na przykład, jeszcze raz to pokażę, <clears throat> to jest talia numer jeden. Tutaj mam talię numer dwa. I talia numer trzy. Tak są te talie oznaczone. Proszę, żebyście sobie pomyśleli, którą talię wybierasz, która talia do Ciebie przemawia i w tej talii będzie odpowiedź na Twoje pytanie, <clears throat> które brzmi, jaka jest moja przyszłość w relacjach, w uczuciach, w związkach, w miłości. Tak. <clears throat> Chwilka zastanowienia. Talia numer jeden. Boski Tarot. Talia numer dwa. Fantasy Tarot. I trzecia talia Iluminatów Tarot. Bardzo proszę, raz, dwa, trzy. <clears throat> Zaczynamy od talii numer jeden. Pytanie do kart. <clears throat> Jaka jest moja przyszłość w uczuciach, relacjach, związkach? Pamiętamy, że ja mówię o tej przyszłości najbliższej. Najbliższa przyszłość, czyli taka przyszłość do pół roku od teraz. Co się pokazuje dla mnie w miłości, w miłości? Dla osób, które wybrały talię numer jeden. Dla osób, które wybrały talię numer jeden, jaka jest moja przyszłość w miłości, w uczuciach, w związkach? Jeszcze zanim wyciągnę tą kartę, to chcę powiedzieć, że niekoniecznie ta sytuacja musi być dokładnym odzwierciedleniem tego, co się u Ciebie dzieje, ponieważ mamy tylko trzy talie. A wiadomo, że najlepiej jest indywidualnie sprawdzać wszystko. <clears throat> Ale możemy znaleźć tutaj jakąś dodatkową perspektywę albo zauważyć coś w naszych relacjach, o czym ja na przykład powiem, z czego może nie do końca sobie zdawaliśmy sprawę, albo może czego nie bierzemy pod uwagę lub co próbujemy ominąć czasami, tak? Więc tak dosyć luźno, <clears throat> ale jednak, ale jednak dla osób, które wybrały talię numer jeden, sytuacja w uczuciach, relacjach, związkach pokazuje się dla Was, moi kochani, tak.
Na obecnej sytuacji rydwan, <clears throat> co stoi na przeszkodzie? Królowa denarów, trójka kielichów jako Twój stosunek do tego i na wyniku dziesiątka denarów. <laughs> Tak, tak, tak. <clears throat> Mamy pokazane na obecnej sytuacji y, przyspieszenie w relacjach, y, jakaś namiętność jest w karcie rydwanu, większe zaangażowanie w relacje, albo może też poznanie jakiejś osoby w podróży. To jest raczej krótka podróż, niedaleko, prawda? Czyli generalnie rydwan pokazuje, że jesteśmy bardzo mocno nastawieni na rozwój relacji, że ta relacja rozwija się, jeżeli taką mamy, to rozwija się bardzo szybko, e, rozwija się bardzo szybko i namiętnie, <laughs> tak można powiedzieć, albo dla osób, które nie mają właśnie relacji, mogą bardzo szybko kogoś poznać i wejść w jakąś relację, ale bardziej to jest pokazane, pokazane, moi kochani, jako romans, bo na przeszkodzie, co nie sprzyja, mamy pokazaną królowę, królową denarów, więc możliwe, że to jest um, okoliczności tej sytuacji, to jest, to są takie, że albo to jest relacja na przykład w miejscu pracy, gdzie wiadomo, że <clears throat> no to nie jest naczelny temat w miejscu pracy miłość i uczucia, prawda? Więc ta królowa denarów pokazuje albo miejsce pracy, albo ta osoba, którą spotykamy, jest zajęta. Jest zajęta po prostu męża, męża, żonę lub stało, stałego partnera. Jednak Wy jesteście nastawieni do tego, jak do romansu, więc to jest romans, to jest zabawa, to jest fajnie spędzony czas, to jest fajna atmosfera, to są miłe spotkania i, i fajnie jest, po prostu jest luźno. A na wyniku jest pokazana dziesiątka denarów. Dziesiątka denarów to jest taka duża stabilizacja w relacjach, to jest sukces, to jest, <laughs> to jest <clears throat> uznanie, prawda? Mamy dziesiątkę denarów, więc widzimy, że coś się realizuje w świecie materialnym, czyli <clears throat> można powiedzieć, że to przechodzić może, jest szansa na to, że może to przechodzić z takiego przelotnego, przelotnej znajomości, przelotnego romansu, może to się zamieniać w zupełnie stałą, stabilną relację i to w dosyć dużym tempie.
Jak Wam się to podoba? <clears throat> Możemy zobaczyć jeszcze radę. Zobaczmy radę dla osób, które wybrały talię numer jeden na tą relację, która ich może spotkać w najbliższym czasie. Rada jest z karty Słońca, czyli chwytaj dzień, chwytaj chwilę, ciesz się tym, co jest tu i teraz, nie wybiegaj w przyszłość, <clears throat> nie myśl o tym, co będzie, tylko się ciesz tym, co jest teraz. No, fajnie, prawda? Fajnie czy nie fajnie? <clears throat> Fajnie czy nie fajnie? Zobaczmy teraz dla osób, które wybrały talię numer dwa. Kto wybrał talię numer dwa, <clears throat> to odpowiedź na pytanie, co się będzie działo w moim życiu uczuciowym, miłosnym, jaka jest moja obecna sytuacja i przyszłość w uczuciach, miłości, związkach, w relacjach, tak? Jaka jest moja obecna sytuacja i przyszłość w związkach, uczuciach, relacjach. Raz, dwa, trzy. Co dla Was, dla wszystkich osób, które wybrały talię numer dwa. Jaka jest moja obecna sytuacja? Ósemka, ósemka pucharów. Ósemka pucharów pokazuje, że ja raczej odchodzę od jakiegoś związku, idę sobie swoją drogą. Co stoi na przeszkodzie? Król mieczy. Jaki ja mam do tego <laughs> stosunek? Królowa mieczy i na wyniku, co jest pokazane, królowa pucharów. <laughs> No, dużo postaci wyszło, ale to nie o to chodzi. Mamy pokazaną tak. Obecna sytuacja w ósemce kielichów. Wychodzę z jakiejś swojej strefy komfortu, być może odchodzę od jakichś stałych relacji, uczuć, w które byłam lub byłem już zaangażowany i wydawały mi się stabilne i wydawały mi się, że będą na przykład zawsze, prawda? Jednak postanawiam bardziej iść za głosem mojego serca, czyli serce kieruje moim działaniem, a nie głowa. Ale to nie jest żadna uwaga, tak? Ani żadna też wada, proszę tego nie rozumieć jako coś dobrego lub złego, po prostu tak jest, tak? Idę za głosem serca, coś mnie ciągnie w jakąś stronę. <clears throat> Na przeszkodzie jest pokazany rycerz mieczy. Rycerz mieczy może oznaczać kogoś z żywiołu powietrza, czyli może akurat to nie jest w zgodzie z jakąś osobą z żywiołu powietrza. Na przykład odchodzicie od jakiejś relacji, która była z wodnikiem, wagą albo bliźniętami, ale to nie jest też to. Do końca nie musi być. Może być też taka sytuacja, kiedy po prostu odchodzę, idę za głosem serca, ale nie przemyślałem do końca lub nie przemyślałam tego mojego działania, czyli działam też, bym powiedziała, w takim porywie. Nagle postanawiam coś zrobić i szybciej to zrobię niż Niż pomyślę, przemyślę, jakie to może mieć konsekwencje, prawda? To jest na przeszkodzie pokazane, co nam nie sprzyja. Ale Wy tutaj chcecie mieć jasną sytuację, jest to pokazane w Królowej Mieczy. Wy tutaj chcecie postawić granice w relacjach. Być może niektóre osoby chcą właśnie mieć jasno określoną sytuację, w jakiej są relacji, prawda? Albo no, co ich, a może po prostu czekacie na to, czy tutaj jak odejdziecie, to ktoś na przykład za wami zawoła, krzyknie zostań na przykład, prawda? Zostań. <laughs> No, ale zobaczymy, jak to jest, co się dalej dzieje. Dalej jest pokazane na wyniku, czyli to my mówimy tak na pół roku do przodu, Królowa Pucharów, gdzie Królowa Pucharów to jest miłość, to jest wrażliwość, to jest empatia. To tak jakby <clears throat> tu są karty, w których <laughs> powiedzmy niekoniecznie widać jakieś nowe relacje, tylko tak jakby się obracamy, pomimo że odchodzimy, obracamy się w podobnej energii. Jeszcze możemy zobaczyć do tej Królowej Pucharów, Królowa Pucharów i Dziewiątka Pucharów. Być może po prostu w takiej sytuacji się znajdziecie, że nie będziecie zadowoleni, moi piękni, sami ze swojego towarzystwa, co pokazuje Dziewiątka Pucharów. Możecie mieć liczne przyjaźnie, możecie mieć liczne znajomości i z wieloma osobami utrzymywać kontakt, ale właśnie bardzo dobrze się z tym wszystkim czujecie i nie oznacza to, nie musi to być, że akurat macie tego jednego, jedynego partnera. Właśnie ra- raczej widać, że odchodzicie, ponieważ uważacie, że coś Wam się należy bardziej określonego, konkretnego i że niektóre osoby na pewno pomyślą sobie, że lepiej sobie pobyć troszeczkę może samemu i pokorzystać z przyjemności życia, niż być na przykład w relacjach, w których nie wiadomo jak jest, prawda? Albo jest po prostu nijak. Nijak, czasami też tak jest. No zobaczmy, co się pokazuje, moi kochani, dla Was uczucia, relacje, miłość, związki, rada. Rada jest siódemka, <laughs> siódemka mieczy. Siódemka mieczy, bądź szczery przede wszystkim, ponieważ to jest karta troszeczkę mówiąca o tym, że możesz mieć takie tendencje, żeby coś czasami robić e, e, po cichu, pod osłoną nocy, w ukryciu i tak dalej. Nie przejmuj się tym. Rada jest z siódemki mieczy taka, że właśnie lepsza jest najgorsza prawda niż najlepsze kłamstwo, więc jeżeli coś Ci w relacjach na przykład nie pasuje, to bądź szczery sam ze sobą i sobie jasno tą sytuację określ, będzie Ci lżej po prostu. I może to przynieść y, na przykład fajniejsze rezultaty.
No i mamy trzecią talię. To jest talia dla osób, które wybrały numer trzy, tak? Numer trzy, talia numer trzy. Co się pokazuje w miłości, w uczuciach, w relacjach, związkach dla osób, które wybrały talię numer trzy. Talia numer trzy, raz, dwa, trzy. Aha, aha, aha. Dobrze, jeszcze raz. Uczucia, relacje, miłość, związki, uczucia, relacje. Miłość, związki dla osób, które... Jaka jest moja przyszłość w miłości? Jaka jest moja sytuacja obecna i przyszłość w miłości? I zobaczmy, co nam karty pokażą, pokazują dla osób, które wybrały talię numer trzy. Jaka jest moja obecna sytuacja? Obecna sytuacja jest pokazana w Księżniczce Pucharów. Ona mówi o, e, ta energia to jest takie przelotne zakochanie, okazja do zakochania, prawda? Może akurat e, <clears throat> nie być przelotna, ale na pewno jest to sam początek i na pewno to jest coś takiego, e, co jest i za chwilę może tego nie być, prawda? E, Więc można tu mówić o jakiejś tam pseudoprzypadkowości, o czymś ulotnym, o czymś, e, gdzie w Księżniczce Pucharów my jesteśmy taką samą e, miłością i lekkością. Tak? Bardzo łatwo się angażujemy i podoba nam się. Na przykład to już może oznaczać początek znajomości dla kogoś, ale my mówimy o tym czasie od teraz, powiedzmy najbliższa przyszłość, taka do pół roku. <clears throat> Co stoi na przeszkodzie? Piątka pentakli. Jaki Wy macie do tego stosunek? Król pucharów <clears throat> i jaki to będzie miało efekt, rezultat. No fajnie, to fajnie to się w sumie pokazuje, bo mamy tak, jakąś okazję do nawiązania relacji, początek uczucia, fascynację jakąś osobą, może być zauroczenie takie, prawda? A na przeszkodzie jest pokazana jakaś strata relacji. Być może ktoś właśnie przed chwilą opuścił jakąś relację i czuje się zraniony. Być może ktoś się czuje samotny, być może ktoś <clears throat> się z kimś rozstał, prawda? Dopiero co, albo na przykład poznaje kogoś, ale gdzieś od razu na przykład wyjeżdża czy opuszcza to miejsce, więc tutaj mamy pokazaną ulotność i okazję, taką chwilę powiedzmy, w, pa- w paziu kielichów, a w piątce pentakli potrzebę wsparcia i <clears throat> to jest pokazane coś, co nam nie sprzyja, czyli bardziej tutaj bądź samodzielny, bardziej nic, niczym się nie przejmuj. <laughs> Nie martw się tak, że, że może czegoś nie ma, że może coś jest niewystarczające, może nie masz też takiej wystarczająco y, silnej samooceny, to też może być. Jednak osoba, którą spotykasz, robi na tobie wrażenie bardzo osoby życzliwej, empatycznej, um, która ciebie rozumie, prawda?
I Ty też możesz być w takiej energii. To jest ktoś, kto Ci się podoba. Na wyniku jest pokazana <clears throat> karta umiarkowania, gdzie umiarkowanie to jest spokój, stabilizacja, przyjemność. Jak najbardziej fajna energia. <clears throat> Mówimy tutaj o takiej swobodzie w relacjach, yy, braku zobowiązań. Chociaż może tu być też pokazana taka sytuacja, że czasami zbyt luźno podchodzimy do jakichś relacji, a może to być na przykład pod wpływem no, alkoholu, albo y, po prostu takiego nastawienia naszego luźnego do, do, do relacji. I jeszcze chcę zobaczyć jedną kartę do <clears throat> tego umiarkowania. Pokazał się rycerz mieczy, więc może tu być osoba jakaś na przykład żywiołu powietrza pokazana na efekcie, czyli wodnik, waga albo <clears throat> bliźnięta. Bliźnięta może najbardziej, prawda? Ale co chciałam powiedzieć jeszcze, że <clears throat> tutaj na wyniku jest pokazane umiarkowanie, to jest takie, um, <clears throat> taka sytuacja, kiedy mam naprawdę spokój, pewność, szczęście, łagodność, harmonię. Mm. Tęcza, <laughs> tęcza. No, w sumie zapraszam Was do czytań indywidualnych, zwłaszcza te osoby, które wybrały talię numer trzy. Mogą być jeszcze inne rzeczy, no na przykład ta osoba może mieć jakąś jeszcze drugą relację, czyli to są same takie początki, o tym się nie będę rozgadywać, zobaczymy, jaka będzie rada w takim razie dla osób, które wybrały talię numer trzy. Rada dziewiątka <clears throat> pucharów. Dziewiątka pucharów, rada, moi kochani, to jest taka, przede wszystkim Ty masz być zadowolona lub zadowolony. Postaw na siebie, postaw na swoje uczucia, skieruj na siebie uwagę. Ty masz się cieszyć relacją, więc nie uszczęśliwiaj nikogo, tylko przede wszystkim uszczęśliwiaj siebie, a ta druga osoba przy okazji prawdopodobnie będzie uszczęśliwiona też. Tak. Więc <clears throat> bardzo miłe w sumie okazało się czytanie. Prawie same dobre wiadomości, albo nawet same. To znaczy tak jak ja wykładam, prawda? <laughs> Nie wiem, jak to u Was działa, może mi napiszecie, co? Może mi napiszecie w komentarzach, jak to z Wami rezonuje, co czujecie przy okazji tego czytania. <clears throat> I to tyle. Ja Wam dzisiaj bardzo dziękuję. Zapraszam do czytań indywidualnych kontaktu i zapraszam na kolejne filmy. Do następnego razu.